No siemanko, witam wszystkich. Nie masz pieniędzy, brakuje ci pieniędzy, ledwo wiążesz koniec z końcem, chciałbyś zarabiać więcej pieniędzy, a nie wiesz jak. To dzisiaj przychodzę do Ciebie z taką książką, którą chcę Ci polecić. Jest to książka Gdzie rosną pieniądze polskiej autorki, która nazywa się Joanna Dymel. Pierwszy poradnik o tym, jak znaleźć pieniądze nie wychodząc z domu. To jest właśnie oto ta książka. Dostałam ją właśnie w prezencie od koleżanki, dawnej znajomej. I powiem Wam, że tak naprawdę według mnie, <laughs> jeżeli <clears throat> ze wszystkiego można wyjść, jeżeli masz problem z pieniędzmi, chciałbyś więcej zarabiać, a nie chcesz brać dodatkowych prac etatowych, dodatkowych fuch i tak dalej, to proponuję Ci zainwestować w tą książkę, która kosztuje około 30-40 zł, coś takiego. Już liczę razem z przesyłką, to wyjdzie jakieś 30 zł. To proponuję Ci zainwestować w tą książkę właśnie. I może podam przykład tutaj, że na przykład masz w domu jakieś stare słoiki, stare meble, których nie używasz, nie wiem, jakieś sprzęty, na przykład aparat fotograficzny, którego nie używasz, który kupiłeś i po prostu nie wiesz, co z nim robić. Cokolwiek, telefony, statywy, wszystko możesz sprzedać na OLX-ie, na eBayu, na Amazonie i tak dalej. I dzięki temu już masz, nie wiem, sprzedasz 5 słoików powiedzmy po 80 groszy, to już masz 4 złote, tak? Więc wszystko jest kwestią zaplanowania i tego, czy ty szukasz rozwiązań, a nie szukasz problemów. Uważam, że z każdego problemu można wyjść zwycięsko, tylko trzeba szukać rozwiązań, nie problemów i przede wszystkim nie mieć wymówek. Bo jeżeli tu, to nie takie proste, zaczniesz jęczeć, stękać, no to sorry, ale samo się nie zrobi. Dobra, to było na tyle, trzymajcie się, hej!